Cześć wszystkim, dzisiaj przychodzę z mega wielkim haulem lumpeksowym. Przepraszam od razu za mój głos, ale niestety bardzo mocno się przeziębiłam. Pominę już fakt, że mój syn już od ponad miesiąca jest chory i troje lekarzy tak naprawdę nie było w stanie stwierdzić, co mu jest. Finalnie czwarta lekarka stwierdziła to, co tak naprawdę podejrzewałam od pewnego czasu i mój mały ma po prostu zapalenie zatok. Ja 3 tygodnie wcześniej miałam zapalenie zatok, mniej więcej, i wiem, czym to się tak naprawdę objawia i tak myślałam właśnie, że on to ma. I ja po prostu podłapałam od niego. Z zatokami jeszcze jest całkiem okej, ale nie wiadomo, czy mi się coś tam jeszcze nie zbuduje. Na razie mam głos taki, jaki mam, ale trudno. Długo mnie nie było. Właśnie te problemy zdrowotne spowodowały, ale ja byłam zdrowa, mały nie. Jednak przez ten czas bardzo dużo mi się nazbierało z moich zdobyczy lumpeksowych i dzisiaj naprawdę przybywam z ogromnym haulem. Jak widać, <laughs> jestem tutaj obładowana ze wszystkich możliwych stron, więc po prostu przejdźmy już do oglądania. Zacznę od moich rzeczy, bo ja wiem, że te rzeczy moje są jednak zdecydowanie bardziej oglądalne. Wtedy kto po prostu nie będzie chciał oglądać dalej, to wyłączy filmik, ale zachęcam do obejrzenia całości, bo możecie zobaczyć, jakie naprawdę super perełki udało mi się dorwać. Tak, zacznę od tych rzeczy dla mnie. Niestety chronologicznie Wam nie powiem, bo szczerze mówiąc zgubiłam, które było wcześniej kupowane. Ale wiem tylko te, które były kupione przedwczoraj chyba byłam, czy... No, przedwczoraj albo 3 dni temu, już nie pamiętam dokładnie. Ta bluzeczka była kupiona wcześniej. Ona była za 8 zł albo za 5, już nie pamiętam dokładnie. I ona też była w tym moim ulubionym lumpeksie kupiona. To jest taka bluzeczka 100% wiskozy w takie, nie wiem, czy to są orzeszki, czy co, nie, ciężko mi powiedzieć nawet co. Zapinana tutaj na guziczki, ale jest też taki dość spory dekolt, że ja nie muszę tych guziczków rozpinać. I ona jest tutaj z guziczkiem, że można sobie skrócić rękawek. Bardzo fajna, podoba mi się, tylko że niestety ona tak troszeczkę się gniecie, ale do przeżycia. Kolejna rzecz, będę tak w miarę szybko dzisiaj mówiła, żeby ten film jednak nie trwał jakoś bardzo długo. To kupiłam akurat właśnie ostatnio i to jest moim zdaniem mega super zdobycz i jestem w ogóle bardzo zadowolona, że to dorwałam. Chciałam już jakiś czas temu kupić sobie coś takiego podobnego, ale nie byłam pewna, czy będę w tym dobrze wyglądać. Jest to bluza dresowa, taka w takim klimacie baseballowym, sportowym, z kapturem, ale to jest bluza w formie sukienki. Ona jest taka długa, ona mi sięga do praktycznie tuż przed kolano, więc ona naprawdę bardzo, bardzo super się prezentuje. W dodatku czarny kolor, paski takie cieniutkie i są pionowe, więc ona bardzo, bardzo wydłuża sylwetkę, co akurat u mnie to jest atut, bo ja z powodu mojej skoliozy mam bardzo krótki tułów i po prostu ta bluza spełnia się rewelacyjnie. I ona kosztowała 8 zł.
Następnie to jest kolejna moja zdobycz i to jest najlepsza zdobycz świata. Tak mi się spodobała bardzo ta bluzeczka, ona jest totalnie w moim stylu. Ona też była za 8 zł, bo też ją kupiłam wtedy tą bluzę. I zobaczcie, to jest takie cudowne, takie cudo, takie wzorki. Ten, ale co mi się najbardziej podoba, ten rękawek. Mi się bardzo podobają takie falbanki, taki klimat troszkę boho. To jest totalnie moje klimaty. I do moich krótkich spodenek, takich tych skórkowych, o których też mówiłam Wam, jak miałam tą bluzeczkę taką w kratkę, to będzie też rewelacja, czy do jakiejś czarnej spódniczki, no to będzie naprawdę ekstra wyglądać, tylko wiadomo, musi być coś gładkiego na dole, no bo to już będzie co za dużo, to niezdrowo, tak, za dużo wzorów. Ona też była za 8 zł. Następna bluzka również za 8 zł, również kupiona wtedy co ta bluza i ta właśnie bluzeczka. I to jest taka bluzka w takie kwiatuszki, taka granatowa, w takie kwiatki z długim rękawkiem. Ona jest taka też luźna, fajna, szeroka i to będzie do spódniczki, którą też tutaj mam. Za chwileczkę Wam ją pokażę. I to moim zdaniem będzie naprawdę bardzo fajnie wyglądać. Następna też za 8 zł albo za 5, nie pamiętam też dokładnie. Mamy tutaj taką bluzkę, ona też jest bardzo fajna, troszkę dłuższa, więc ona się fajnie sprawdzi jako tunika. Ona jest w rozmiarze M, więc też jestem bardzo, bardzo zadowolona, że w nią weszłam. Zresztą podobnie jak ta właśnie ta moja ukochana bluzka, ona też jest w rozmiarze M i też się cieszę bardzo, że weszłam. A, zapomniałam, widzicie, powiedzieć Wam firmy. Ta granatowa bluzka jest z H&M-u. Ta moja ukochana bluzeczka jest z firmy Bik Bok. Bluza, ta sukienkowa jest z H&M-u, a ta pierwsza bluzeczka, ta z wiskozy, ona jest z Isolde. Isolde może to będzie tak, Isolde, taka firma. Także takie coś. A ta bluzka, ona jest z firmy Zizi. Nie znam tej firmy, ale wiem właśnie, że dużo tego jest w lumpeksie. Ja tutaj będę miała też taką spódniczkę właśnie z tej firmy. I fajny wzór, też w moim stylu. Też tutaj są takie jakby delikatne, takie właśnie, bo tutaj są gumeczki. Na dole jest gumka, którą ja zawsze podwijam pod spód. Jest naprawdę ekstra pod tym względem. Tutaj mam bluzkę, którą, to jest tunika właściwie, którą mam na wieszaku, bo tak będzie po prostu najlepiej, żeby pokazać. I to jest takie cudo, taka granatowa, z takimi też tutaj koroneczkami, tu z koronką, bardzo fajna. I ona była z tego co pamiętam za 5 zł, to też już jakiś czas temu kupiłam. Firmy niestety nie ma, bo tutaj metka chyba, że gdzieś tu na dole jest, ale obawiam się, że jest odcięta. A nie, coś tutaj mamy, ale nie, jest tylko, że made in Italy. Także nie wiem, jaka to jest firma, ale ona jest naprawdę fajna.
Teraz spódniczki, które bardzo fajnie są, one są identyczne, tylko jedna jest granatowa, jedna jest czarna i bardzo cieszę się, że takie dorwałam. I właśnie obie są z firmy właśnie Gina, coś takiego, nie wiem, nie znam tej firmy. To jest taka metka, nie wiem, tylko coś takiego. I to są takie rozkloszowane spódniczki, takie tutaj wytłaczane, nie wiem, czy to będzie widać, no widać troszkę. I mam tutaj w kolorze granatowym i ona będzie super wyglądała właśnie do tej bluzki z kwiatkami. I mam czarną. Czarna spódniczka to jest taki must have. Ja mam, z tego co pamiętam, chyba dwie albo trzy czarne spódniczki, ale dlaczego by nie? Te spódniczki były za 5 zł w ostatni dzień przed dostawą, więc cieszę się, że coś takiego dorwałam, że w ogóle jeszcze się uchowało. Ona, tak jak mówię, jest identyczna, też tutaj ma ten taki wytłaczany wzór. Nie wiem, czy tutaj dojrzycie, bo światło akurat troszkę mi przyświetla. No ale to jest dokładnie to samo. Ta sama firma, ten sam rozmiar, swoją drogą nie ma tutaj metki chyba z rozmiarem, ale jest na mnie dobra, super, super leży, także bardzo się cieszę. I też była za 5 zł. Następnie sweterek, słuchajcie, za 5 zł dorwałam taki piękny sweterek, tylko niestety tutaj ma dziurę, więc muszę tą dziurę zszyć od wieszaka po prostu, wiecie, jak na wieszaku była, to po prostu się tutaj a tu wystarczy tutaj złapać i będzie fajnie, będzie fajnie. Ten sweterek mamy taki, ja może założę na siebie, zobaczycie, jak to wygląda. To też tak na siedząco to spróbujemy. O, to jest taki sweterek bardzo fajny, ciepły dość, aczkolwiek jest ażurkowy, więc jest naprawdę raczej na cieplejsze dni, ale ogólnie bardzo mi się podoba, bardzo fajny i on też był za 5 zł, słuchajcie. Tutaj mamy bluzeczkę, ona była chyba też za 5 zł, z tego co pamiętam. Zwykła taka basicowa w takie kwiatuszki, z troszkę dłuższym rękawkiem, bo ten rękawek tak sięga mniej więcej jak mam tą bluzkę, co mam tutaj na sobie, ale jest krótka, więc ona raczej będzie albo po domu, albo do jakiegoś wysokiego stanu. Spodnie z wysokim stanem, czy coś takiego. Też jest nawet fajne. Też była chyba za piątkę, więc postanowiłam, że zaryzykuję. Moja najnowsza zdobycz. Taka bluzeczka w paseczki. Co mi się w niej, taka zwyczajna, ale co mi się w niej spodobało. Ma tu takie piękne koronkowe wstawki. Tutaj. I widzicie tutaj też z tyłu. Jest, no wygląda to naprawdę super. No i firma Next. Także ja uwielbiam tą firmę Next, aż żałuję, że nie ma niestety tego u nas w Polsce. <coughs> Przepraszam. Także jak mogę, to korzystam. Ona była za 8 zł.
Dalej mamy tutaj taką bluzeczkę. Ona też mi się bardzo podoba. Tylko ona ma troszeczkę elastanu i ja nie wiem, jak będzie, czy nie będę się w niej bardziej pociła latem. Ale dobra, zobaczymy. Chyba to... Tak, 5% ma elastanu, 95% wiskozy. To jest taka, w takie gwiazdeczki, koniczynki, coś takiego i zakończona taką przepiękną falbaneczką. Granatowa, ona też będzie bardzo fajnie pasować właśnie do tej spódniczki rozkloszowanej. Ona była chyba też za 5 zł. Tutaj mamy taki sweterek. W klimacie takim troszkę zimowo-świątecznym. Ja go teraz noszę. Firma Peacocks. To jest chyba też jakaś angielska sieciówka w rozmiarze L, w takim kolorze musztardowym. Bardzo fajne i cieplutki. On jest naprawdę bardzo, bardzo ciepły. On ma takie, widzicie, takie troszeczkę już lekko zmechacony, ale te zmechacenia, one są teraz bardzo, bardzo modne, więc Anton też był za 5 zł, także brałam. Spódniczka, o której już wspominałam, z tej firmy Zizi w rozmiarze M. Ja do końca nie wiem, czy to jest spódniczka, czy to jest bluzka taka, wiecie, bez ramionczek. Ale ja będę używała tego jako spódniczki, bo uwielbiam spódniczki z falbankami. Kolor może nie jest jakiś super zachęcający, bo to jest taki troszeczkę butelkowo-zielony, taki trochę khaki. Nie wiem, czy takie kolory do mnie pasują, ale ona też była chyba za 5 zł, więc wzięłam. Tutaj mam bluzę z New Looka, która swoją drogą nie wiem, czy nie jest bluzą od piżamy, ale ja stwierdziłam, że ja będę w niej chodziła po dworze. Jest naprawdę bardzo fajna i ona też była chyba za piątkę. I tutaj, słuchajcie, ostatnio dorwałam sweter świąteczny, ale jaki sweter świąteczny? Dorwałam sweter tak, z takim domkiem i to, słuchajcie, jest w formie kalendarza adwentowego. Tutaj te okienka, one się otwierają. Wiadomo, nic do tego się nie włoży, bo to jest tylko atrapa. O, na przykład coś takiego. Tu mamy coś takiego, taką czapeczkę Mikołaja, ale to jest coś takiego ciekawego. Ja takiego swetra nigdy nie widziałam. Spodobał mi się, jest w super stanie. No i słuchajcie, za 8 zł, no to dlaczego miałabym to zostawić? Tutaj mamy taką bluzę w kwiatuszki, taka biała. Ona jest na mnie troszeczkę, może nie jest obcisła, ale jest taka akurat, więc ja ją muszę po prostu na gołe ciało. Jeszcze widzicie, zapomniałam Wam <coughs> pokazać opaskę za całe 66 groszy, w takim pudrowym, różowym kolorze, z takimi perełkami, takimi koralikami. Ja pokażę Wam to w następnym haulu, jaki będzie, tylko muszę po prostu nie zapomnieć, muszę zapamiętać, więc na samym początku Wam to pokażę. I taką bluzę bordową, którą ja tutaj mam w zasięgu wzroku, chyba że czekajcie, szybko ją sięgnę. O, mam.
Bordowa bluza, która miała być dla mojego męża. To znaczy tak, ona wisiała na dziale męskim. Ona była na dziale męskim i ja myślałam, że ona jest męska. Później dopiero się zorientowałam, że zamek jest po stronie damskiej. Przymierzyłam na siebie, leży na mnie jak ulał. Więc wzięłam. To również za 8 zł i to jest bluza z H&M-u. Także jeśli chodzi o moje rzeczy, to by było na tyle. Uwierzcie mi, że takim ekspresem to jeszcze nigdy nie robiłam. Lecimy teraz z ogromem rzeczy dla mojego młodego i zacznę od rzeczy, które jeszcze nie zostały wyprane. Dlatego je tutaj dałam sobie z tyłu, żeby po prostu się nie pogubiły z rzeczami tymi, które już są po prostu wyprane albo które już mały nosił. Ale wiadomo, są na tyle czyste, że jeszcze do prania nie idą. Na pierwszy ogień, słuchajcie, piżama świąteczna. Piżama świąteczna z taką choinką. To jest Kapala w rozmiarze 110-116. No w te święta, chociaż może jeszcze mu ją założę, ale myślę, że na następne święta będzie jak ulał. A dół mamy taki. I to już były rzeczy dla młodego były na wagę i słuchajcie, razem z tą opaską wyszło mi 13, niecałe 14 zł, przy czym rzeczy dla małego kupiłam 7, to znaczy no licząc jakby rzecz osobno, bluzkę i spodnie z piżamą, no to 8, no plus ta moja opaska, także no możecie sobie oszacować, że nawet 2 zł za rzecz nie wyszło, także no to był totalny hit. Mamy tutaj dalej taką bluzeczkę z tej bajki, tej Bamse. Mój młody dużo rzeczy już miał. Z niektórych chodzi jeszcze, z niektórych już wyrósł. I dorwałam tutaj taką bluzeczkę w rozmiarze 110. Myślę, że będzie na lato fajna. No i też w stanie no nienaruszonym, żadnej plamki, żadnej dziurki, no rewelacja. No i tak jak mówię, no wyszło mniej niż 2 złote. Tutaj mamy bluzeczkę z H&M w rozmiarze 110-116 z takim motorem. A jednak ma mankament, nie zauważyłam. Ta bluzeczka z Bamsa, ale to trudno, że będzie miał po domu. Tu jednak jest odbarwione. Teraz dopiero to zobaczyłam. Aj, trudno. To albo pod jakąś bluzę, albo po prostu będzie miał po domu, do śmigania nawet po ogródku. Trudno. Nie zauważyłam tego wcześniej. No ale i tak uważam, że jak na cenę, która no, kosztowała no, mniej niż 2 złote, no to na pewno się do czegoś przyda. Dobra, i teraz lecimy, słuchajcie, z rzeczami, które już są wyprane. Więc tak, na pierwszy ogień mam kolejną piżamę świąteczną, która jest piżamą dziewczęcą, bo widzę to po kroju, ale wyszłam z założenia, że do spania to jest właściwie wszystko jedno, czy to będzie dla chłopca, czy dla dziewczynki, a że to jest dobra firma, bo to jest Lindex, ja lubię tą firmę bardzo, jest fajne, są fajne jakościowo rzeczy, no i wzór jest też naprawdę rewelacyjny, to postanowiłam, że wezmę to, no i ta piżama nie była kupiona ostatnio, ale też tam no za grosze, no bo to jest, dla dzieci to jest wszystko na wagę.
Tutaj mamy taką, to już też jest moja ostatnia zdobycz, to jest taka z Pokemonami, no to jest bajka mojego dzieciństwa i pomimo, że wiem, że dzieci już teraz tej bajki za bardzo nie oglądają, ale chciałam, żeby jednak troszkę też małe moje dzieciństwo znał, więc kupiłam mu bluzkę z Pokemonami, po prostu będę mu o nich opowiadać. Tutaj mam bluzkę, która też już była jakiś czas temu kupiona i to jest taka bluzka z takim dinozaurem, z przewracanymi cekinami, bo tu mamy takiego złotego, brązowego dinozaura, jak przewrócimy je, mamy zielonego. Także naprawdę bardzo fajne. I z nią w ogóle wiąże się ciekawa historia, bo lumpeks ten, do którego ja zawsze tam chodzę, ma stronę na Facebooku i oni dają czasami zdjęcia rzeczy. I ja zobaczyłam zdjęcie właśnie z tą bluzką i stwierdziłam, o, ale fajna bluzka. I na następny dzień albo za 2 dni byłam właśnie w tym lumpeksie i nie sądziłam, że ja tą bluzkę dorwę. A ona była i ona na mnie czekała, więc ja od razu ją wzięłam. Rozmiar też się idealnie zgadza, bo 110-116, więc myślę, że w tym roku będzie sobie już mały latem śmigał w tej bluzce. Tutaj mamy taką bluzkę. Ona... <clears throat> A, no i ta bluzka też jest z Lindexu, także też super. <clears throat> Tutaj mamy, z tego co widzę, to chyba z Nexta, bluzkę taką z taką kieszonką jeansową. Ona tutaj niestety było z jakimś klejem ubrudzone. Zobaczymy, czy te plamki mi zejdą. Jak nie, to po prostu też pod jakąś bluzę czy coś. Na pewno się przyda. Tutaj mamy taką bluzeczkę, bluzka z H&M i to jest w ogóle bluzka piżamowa, ale stwierdziłam, że ja ją będę wykorzystywała jako bluzkę świąteczną po prostu na przyszły rok. Rozmiar 122, 128, 6-7 lat, ale mój mały jest długi w tułowiu, więc myślę, że na przyszły rok będzie, tylko wiadomo, będę musiała troszeczkę rękawki mu podwinąć. Mamy teraz tak, dalej koszulę. Koszula w kratę. Koszula w kratę, taką granatowo-biało-czerwoną, także jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. I ona jakaś firma Varfor, nie kojarzę, również 110-116 rozmiar. Tutaj mamy taką koszulę ala jeansową, w takie kropeczki i to jest z firmy Mango na rozmiar 116. Taką koszulę lubię małemu jako wierzchnię, czyli ma pod spodem jakąś podkoszulkę i na to daję taką koszulę. Dalej mam tutaj takie leginsy świąteczne, w których teraz już zresztą chodzi, w rozmiarze 120. To jest jakaś chińska stronka, to jest jakieś chińskie, pewnie jakiś Shein albo coś takiego. No wszystko tutaj jest po chińsku. Ale są fajne, wygodne. Też nie wiem, czy one są piżamowe, ale totalnie tak nie wyglądają. Tutaj mamy takie w takiej butelkowej zieleni. Podobne Wam pokazywałam, jednak te, co Wam pokazywałam w poprzednim haulu, one były takie troszeczkę bardziej w popiel. Te są ewidentnie taka butelkowa zieleń, niestety nie mają metki, więc nie mam pojęcia, z jakiego to jest sklepu.
Mamy bluzę z H&M-u w rozmiarze 110-116 i ona również tutaj ma przewracane cekiny i mamy tutaj takiego robota i on jest srebrny, a jak się przewróci, to się robi niebieski. Że ja mam jakiegoś farta do tych właśnie z przewracanymi cekinami, mi się te rzeczy podobają. Nie wiem, jak będzie, czy mały będzie chciał w nich chodzić. Mam nadzieję, że tak. No ja uważam, że naprawdę super. Nawet do latania tutaj, jeśli nie będzie chciał w nich do przedszkola chodzić. Dalej mamy bluzę z Lindexa 110-116 i to jest bluza świąteczna. Myślałam, że może na przyszłe święta będzie dobra. Niestety obawiam się, że będzie już za krótka, więc muszę teraz po prostu mu jeszcze ją zakładać. Dalej sweterek świąteczny, który też swoją drogą muszę teraz wykorzystywać. Znaczy świąteczny, niekoniecznie świąteczny. Taki o. Też naprawdę bardzo fajny, też chyba był za 5 zł. No i Wam wybaczcie, że nie mówię cen, ale no ono to jest na przestrzeni około 2 miesięcy, więc no po prostu już nie pamiętam niektórych cen. No to pamiętam, że ten sweterek kosztował 5 zł, firma Lupilu, rozmiar 110-116 i to jest totalny hit, bo nie dość, że taka fajna cena, niska, to jeszcze w dodatku, słuchajcie, a nie, to on, nie, wróćcie, nie, to nie było za 5 zł, tylko za 8, bo to też na wagę troszeczkę zaważył, ale to jest taki grubaśny, fajny sweter z takimi warkoczami i on jest tutaj ciepły, z takim misiem. Także naprawdę super i elegancki i normalnie, także rewelacja. Tutaj mamy taką bluzę, która też jest prawdopodobnie bluzą od piżamy, ale trudno. Ja kupuję takie, które nie wyglądają, jakby były od piżamy. To jest z takim reniferem na nartach. Polarowa. Bluzeczka świąteczna, jakby nam było za mało. To jest bluzka z Bonprixa Girls. To jest niby dla dziewczynki, ale ja uważam, że to jest takie naprawdę unisex i to jest taka ho, ho, ho z choinką, z reniferem. Też myślę, że na przyszły rok będzie dobra, bo to jest niby też rozmiar 116-122, ale ona też będzie, myślę, że dobra. Teraz jeszcze za duża jest, ale za rok będzie jak ulał. <coughs> Zbliżamy się powoli do końca. Mamy sweterek My Way Young firma. I 122-128. Sweterek świąteczny z bałwankiem. W takiej kolorze też butelkowej zieleni. Ostatnie moje zdobycze. Tak, zostały 3 pary spodni i to wszystko to są ostatnie, te właśnie z poprzedniego razu, jak byłam. Mamy spodnie w rozmiarze 116, takie materiałowe, one są cieniutkie, więc będą naprawdę fajne. Też właśnie niby nie są z lajkrą, ale są takie no miękkie, nie są sztywne. Spodnie, słuchajcie, eleganckie, tak jak od garnituru udało się dorwać. One mają nawet fakturę taką. Też w rozmiarze 116 z H&M-u, to też były z H&M-u. No i naprawdę też rewelacja. Też tak jak mówię, no około 2 złotych.
I na koniec ostatnia rzecz, mamy tutaj leginsy z Lindex Kids, rozmiar 110 na 4-5 lat. Mamy czarne, zwykłe z takimi tutaj na kolanach. Zauważyłam, że tu taką mikrodziurkę mają, ale ja to po prostu sobie zszyję i będzie naprawdę rewelacja. Także udało się, skończyłam. No i jeszcze zapomniałam, na sobie mam tutaj przepiękne spodnie z Krainy Lodu, które są spodniami od piżamy. Ja noszę je po prostu po domu z Olafem. Cieplutkie, polarowe, także naprawdę super łupy i one chyba też były za 5 zł. Także kończę, dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie. Nie wiem, kiedy nakręcę następny filmik, może jutro coś nakręcę, ale na pewno to nie będzie haul, tylko coś raczej takiego bardziej pogadankowego. No i zachęcam do subskrybowania, będę sprzedawała za jakiś czas rzeczy na Vinted, bo mam właśnie kanał na Vinted, który nick jest taki sam jak mam na YouTubie, tylko jest KH1293, nie 0593, tylko 1293. Jak coś napiszę w opisie, zachęcam do sprawdzania mojej szafy. Na razie mam tam mało rzeczy i tylko po młodym, ale będę właśnie robiła czystkę w szafie, myślę jakoś w najbliższych dniach, może w przeciągu miesiąca. I będę sprzedawała również rzeczy po sobie i także też po mężu, bo zauważyłam, że jednak tyle obkupuję się w tych lumpeksach, że te rzeczy, które są już po prostu na mnie przymałe czy na męża, no to będziemy po prostu już sprzedawać bądź wyrzucać, jeśli będą już takie, no wiadomo, bo ja będę tylko rzeczy w idealnym stanie sprzedawała. Także dzięki, ja kończę. Do zobaczenia do kolejnego filmiku. Na razie, pa pa.